Cześć! Dzisiaj będzie trochę o nowej edycji programu Top Model. Udało mi się porozmawiać z osobami, które walczą o srebrny bilet, czyli o przepustkę do etapu bootcamp, ale od początku. W tym roku z wiadomych przyczyn casting odbył się jedynie internetowo. Kandydaci mieli za zadanie nagrać taki jednominutowy filmik, w którym mieli się pokazać w jak najbardziej kreatywny sposób. Po prostu mieli tak jak na normalnym castingu zainteresować jurorów, jakoś ich zaintrygować. Zgłaszać się można było do czternastego czerwca i z tych wszystkich zgłoszeń jury oraz Michał Piróg wybrali piątkę najlepszych z najlepszych, którzy mają szansę wygrać srebrny bilet. Kto zdobędzie srebrny bilet? O tym decydujemy my. Wczoraj o dwudziestej na stronie Top Model ruszyło głosowanie, w którym z piątki możemy wybrać jedną osobę, która naszym zdaniem powinna otrzymać srebrny bilet. Link do głosowania oczywiście wrzucę w opisie, więc zapraszam Was po obejrzeniu filmu do zagłosowania na któregoś z kandydatów. Ale czym tak właściwie jest srebrny bilet? W zeszłej edycji nowością był złoty bilet, który otrzymała Klaudia El Dursi. Tym samym pominęła etap bootcampu i od razu miała swoje miejsce gwarantowane w domu modeli i modelek. Srebrny bilet natomiast gwarantuje miejsce w programie i dzięki niemu uczestnik pomija etap bootcampu. Jeszcze tutaj wtrącę, bo nowe osoby, które mnie subskrybują, mogą nie wiedzieć, ale dwa lata temu sam wziąłem udział w castingu, a właściwie w precastingu do programu Top Model. I również o tym nagrałem odcinek, więc zapraszam Was do obejrzenia również po tym materiale. Link znajdziecie oczywiście standardowo w opisie. Ale wróćmy teraz do nowej edycji programu Top Model i sprawdźmy, kto dostał szansę na otrzymanie srebrnego biletu. Joanna Krupa wybrała Dominika Bereżańskiego, Katarzyna Sokołowska Elę Wilczyńską, Dawid Woliński Olgę Król, Marcin Tyszka Marcina Brzozowskiego, a Michał Piróg Zuzę Maksymowicz. Zaraz po ogłoszeniu piątki szczęśliwców skontaktowałem się z nimi w celu przeprowadzenia wywiadu. Bardzo zależało mi na czasie, ponieważ głosowanie trwa dosyć krótko, w zasadzie do dwudziestego piątego czerwca, a dzień później dowiemy się, kto jest zwycięzcą srebrnego biletu. Jedna z osób, mianowicie Olga Król, odmówiła udzielenia wywiadu, niemniej zapraszam Was do obejrzenia odpowiedzi pozostałych uczestników.
Odważna, ambitna i otwarta.
Uśmiech. Jestem osobą uśmiechniętą, staram się zawsze uśmiechać.
Empatyczna, wrażliwa i yy, perfekcjonistka.
Otwartość, bo jestem strasznie otwarty na nowe znajomości, na osoby, w ogóle na świat.
Szczery, uśmiechnięty i prawdziwy przede wszystkim.
Rozgadany, gadam i gadam i gadam. Nie jestem jakimś wielkim fanem modelingu, oczywiście to nie jest tak, że go nie lubię, ale nie siedzę w tym na co dzień. Aczkolwiek bardzo lubię poznawać nowe obszary po prostu życia, lubię w nie wchodzić, lubię doświadczać nowe, nowego po prostu, poznawać nowe osoby, więc uważam, że ten program pozwoli mi siebie bardzo mocno rozwinąć, co jest dla mnie bardzo ważne.
Będę powoli się żegnać troszkę z moim zawodem tancerki. Nie na stałe, ale na pewno muszę zmniejszyć intensywność z jaką pracowałam do tej pory, ponieważ moje stawy i, i kręgosłup i wszystko daje mi troszkę już e, znać. Więc pomyślałam, że to jest idealny moment, żeby zaryzykować, żeby spróbować.
Od zawsze to było jakimś tam wielkim moim marzeniem. Zawsze chciałem to robić i teraz po prostu spełniam to swoje marzenie i działam w tym kierunku oczywiście.
Udział w programie jest możliwością rozwoju swojego i rozwoju swojej pasji, która narodziła się tak naprawdę niedawno w moim życiu, bo dwa lata temu zaczęłam jakąkolwiek y, współpracę z modelingiem.
Nie wiedziałem, co mam powiedzieć, byłem w gigantycznym szoku. Trochę mnie zatkało, jak już powiedziałem, jestem strasznie rozgadany i rzadko mi się zdarza, żebym, nie wie-, żebym miał takie momenty, że nie wiem, co powiedzieć, więc wow.
Po rozmowie z Michałem Pirógiem, który poinformował mnie, że jestem nominowany do srebrnego biletu, rozłączając się po wideo rozmowie, zacząłem <laughs> biegać i latać po pokoju, bo się po prostu tak cieszyłem.
Byłam naprawdę w szoku, tym bardziej, że no jak rozmawiałam z panią Kasią Sokołowską, to nie spodziewałam się, że na tyle jej się spodobam, że zaufa mi w taki sposób, żeby dać mi tę nominację, więc był to rzeczywiście zastrzyk takiej mega pozytywnej energii, że to właśnie ja dostałam taką szansę. Jednak później zaczęłam się stresować tymi głosami i że muszę ludzi poprosić o to, żeby chcieli na mnie zagłosować.
Najpierw było niedowierzanie, <laughs> potem było szczęście, a potem motywacja do działania.
Chyba Marcina Tyszki. Oglądając wszystkie edycje, wydaje mi się, że jest najbardziej surowy i taki bezwzględny w swojej ocenie.
<laughs> Którego jurora obawiam się najbardziej? Chyba przed programem powiedziałbym, że Marcina Tyszki, bo jednak jest to fotograf i wiem, że będę przed nim często w programie jakby pokazywał jakoś siebie i też wiem, że będę narażony na jakąś krytykę z jego strony, która też oczywiście jest czasami bardzo potrzebna, no ale jednak.
Zdecydowanie pana Marcina Tyszki.
Wiadomo, każdy oczywiście boi się Marcina Tyszki. Ja powiem szczerze, że mam nadzieję, że bardzo dobrze będziemy współpracować, bo oczywiście o ile się dostanę. Nie obawiam się w sumie żadnego jurora. Tym bardziej, że nie ukrywam, że Dawid Woliński i Joanna Krupa to jestem ich faworytem w walce o srebrny bilet.
Jak byłam młodsza, zrobiłam kilka reklam, y, jakichś amatorskich sesji zdjęciowych.
Nie mam żadnego doświadczenia w modelingu i po to zgłosiłem się do programów Top Model, żeby to doświadczenie zdobyć.
Doświadczenie w modelingu zaczęłam nabierać, kiedy wzięłam udział w Miss Polonia Województwa Łódzkiego dwa lata temu. Po tym wszystkim zaczęła się moja współpraca z firmami takimi jak Dermedic, z jedną firmą odzieżową z mojego rodzinnego miasta i, i jakiś czas temu zrobiłam też sesję dla Brubeka, który jest również firmą z mojego rodzinnego miasta, ze Zduńskiej Woli.
No i tutaj tak, żeby nie ściemniać, to moje doświadczenie jest zerowe. Tak naprawdę nigdy nie siedziałem w modelingu, oprócz tego, że oglądałem Top Model, że może obserwowałem parę osób, które w tym modelingu w jakimś stopniu są, to nigdy modeling mnie nie pochłonął na tyle, żebym jakoś w ten świat konkretnie zainwestował swój czas.
Dlaczego ja? Ponieważ uważam, że mam największe zadatki na modela z nas wszystkich oczywiście. Kibicuję oczywiście wszystkim równo.
Nie wiem, to jest strasznie trudne pytanie.
Uważam, że jestem osobą, która będzie potrafiła w programie nawiązać miliony super nowych więzi.
Widziałam moich rywali, że tak powiem, i uważam, że poziom jest wysoki i na pewno każdy z nas w jakimś tam stopniu zasługuje na ten bilet.
Żeby nie zawieść Michała Piruga, który we mnie uwierzył i wybrał mnie spośród wszystkich kandydatów.
Mam nadzieję, że moja szczerość i prawda, którą będę w tym programie pokazywał, wniesie też coś do tego samego programu. Mam nadzieję, że moje zdjęcia, że moja praca, którą będę się starał tam wykonać oraz wszystko, co jest związane stricte z samą, samym programem, przyniesie Wam wiele radości.
Bo ja chcę, bo ja tego pragnę, bo ja chcę się spełniać, ja chcę się rozwijać i chcę przeżyć coś, co będę mogła opowiadać moim dzieciom, moim wnukom i wszystkim dookoła, że będę mogła się chwalić. Ja tam byłam, ja miałam tą możliwość.
Jako że nie mam żadnej wypowiedzi Olgi, no to chciałbym Wam przedstawić jej krótką biografię. Olga ma osiemnaście lat i ma metr siedemdziesiąt dziewięć wzrostu. Już ma w sumie doświadczenie w modelingu, ponieważ pracowała na kontrakcie w Mediolanie. Jednak z uwagi na brak znajomości języka angielskiego po trzech tygodniach wróciła do Polski. Uprawia różne sporty, kiedyś grała również w siatkówkę oraz w koszykówkę. Oglądałem filmy wszystkich uczestników, przejrzałem również ich zdjęcia, Instagramy i tak dalej. I w sumie uważam, że jest to dość mocna piątka. Takim moim pierwszym spostrzeżeniem było to, że Zuza bardzo przypomina mi z wyglądu Karolina Pisarek. Dajcie znać, czy wy też zauważycie to podobieństwo. Uważam również, że chłopacy zdecydowanie wyróżniają się na tle poprzednich edycji. Również dziewczyny są mocnymi kartami, ale taką najmocniejszą według mnie jest Ela. Jej zdjęcia bardzo przypadły mi do gustu, na każdym z nich pokazuje zupełnie inną siebie, no i właściwie o to chodzi. Dominik myślę, że wie, czego chce, dobrze czuje się w tym, co robi i ma bardzo dobrą mimikę. Marcin z kolei ma taką delikatną, intrygującą urodę, więc bardzo fajnie, że jest tutaj różnorodność. I jestem właśnie ciekaw, jak sobie poradzi na sesjach w programie. Więc to jest właśnie moja top trójka, Ela, Dominik, Marcin. I chciałem podkreślić, że jest to moja top trójka na ten moment, ponieważ, jak mówiłem, widziałem ich tylko na wideo, tutaj na wywiadzie oraz na zdjęciach, a wszystko tak naprawdę okaże się w programie, kiedy będą musieli się zmierzyć z różnymi zadaniami. Wtedy dopiero będziemy mogli ocenić, jak sobie radzą ze stresem, jak pozują na zdjęciach oraz jak chodzą na wybiegu. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i już jesienią zobaczymy dziewiątą edycję programu Top Model. Koniecznie napiszcie w komentarzu, który z kandydatów jest waszym faworytem.
I oczywiście nie zapomnijcie na niego oddać swojego głosu. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo fajnych odcinków będzie coraz więcej, a chyba szkoda by było przegapić, nie? Jeszcze raz dziękuję i do następnego, cześć!